Ania coś śpiewa. Jakąś piosenkę.
Do góry wzbił się niczym ptak. Niebo to lepszy świat. Tun, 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 tun. Nie pamiętam tekstu dalej.
Jakieś, jakieś nieznane piosenki. Zagraniczne chyba. No słuchajcie. Siedzimy sobie nad morzem. Takie piękne niebo. I tak sobie myślę, że takie tak egzystencjonalne, jak Nostradamus.
Takie mamy przemyślenia egzystencjonalne, fi- filozoficzne, filo- fizjologiczne.
Tak to się fizjologom nie śniło, jak to mówią. Ja sobie tak myślę, że po prostu ten świat to zmierza ku końcowi. Po prostu spójrzcie, co się wokół nas dzieje. Jakieś wojny, jakieś zamachy, hejt, między innymi na mnie, na YouTube. To się po prostu żyć odechciewa. Dokąd ten świat zmierza, Ania?
Świat zmierza.
Ania.
Ja sądzę, że zaraz to będzie jakaś apokalipsa. Ponieważ y, to jak to było w Biblii, to miały być woły ryczeć, węże kwiczeć. I to tak mam wrażenie, że to tak jest. Ja jestem załamana. Ja wchodzę do obory, a tam świnie krzyczą, węże kwiczą i ja, ja już nie wiem po prostu. Ja zwyczajnie, tak jak to się mówi, krowa z człowiekiem rozumami pozamieniali. Jest takie przysłowie staropolskie.
Dokładnie. Dokładnie. Ja sobie ustawię opis na Facebooku.
I, i ja po prostu...
Taki.
I bierzcie z tego przykład. Albo inaczej, nie bierzcie z tego przykładu. Nie zamieniajcie się z krową na rozumy. Chyba że nie macie rozumu, to zamieńcie się. To już coś, cokolwiek was odratuje. I y, brońcie ten świat przed zagładą i nie pozwólcie małpom przejąć nad wami władzę. To tyle ode mnie.
No, to, to puentą zakończmy ten odcinek. Taki trochę innego typu. Egzystencjonalny.
Y, fizjologiczne.
Fizjonomiczny. Czy to jakikolwiek inny. Hmm. No, to tak y, przemyślcie sobie to, co my powiedziałyśmy. Może po prostu zmądrzejecie, co po niektórzy, bo po prostu
Bo po prostu jak widać te wasze komentarze, czytając je, to ja po prostu ręce załamuję i, i po prostu przemyślcie to i może coś się z wami dobrego stanie.
się załamuję. Załamywuję.
Zejdźcie na dobrą drogę.
Właśnie. Nie wiem, nawróćcie się cokolwiek, Biblię przeczytajcie, ludzie.
Albo przynajmniej zeszyt z polskiego.
No, no to, to tyle. Pa!
Cześć! <laughs> Tego nie dodawaj.